Dzień numer 5. Dzisiaj jest niedziela. Musiałam pożyczyć strój kąpielowy od mojej mamy. I mam tu tak spalone tutaj, że po prostu ja się boję już brać jakiś strój kąpielowy i wzięłam taki od mamy, żeby mi tu słońce w żaden sposób nie sięgało, bo mogłoby być
kiepsko.
Lecimy na plażę. To jest drzewo z pomarańczami, widzicie to? Palmy, ale wysokie. Dobra, ale widzieliście kiedyś Lidla w takiej pięknej lokalizacji? Teraz widzicie. Nie ma za co. Przyszliśmy stestować chwilowo basen, który mamy przy mieszkanku. A propos, tak wygląda. Hola! Ale dziwnie cringe as fuck, dobra. Jak Julia Wilk. Jest siorb, jest dobrze. I tu te dwie foki się mączą. I później będziemy wychodzić. Nie wiem, gdzie jeszcze. Gdzieś na pewno pozwiedzać to miejsce, gdzie jesteśmy teraz, w Deni. Na pewno już wspominałam. Będę czytać chyba książkę. Tata się na mnie patrzy. Pozdrawiamy tatę Jacka. I outfitik siedzi. Lecimy zrobić ten spacerek 3-kilometrowy. W sensie w jedną stronę 3 km. Ale my sport świry. Tyle zrobimy. Piękny widok za mną. Tutaj Session Profession było. Wow, po prostu se siedzą i jedzą. High life. Kochani, jest haul zakupowy. Zrobię pewnie na TikToka. Są pamiątki, na przykład te okulary. W ogóle mega random kupione. Bo moja mama kupowała okulary, które jej odradzałam. Kazałam jej te przymierzyć, a finalnie ja je kupiłam. <laughs> I jesteśmy na hiszpańskich, polskich Krupówkach. Tylko może mimo wszystko jest tu mniej ludzi niż w Polsce. A społeczność dostała społeczności w skrócie. Pojedliśmy, popiliśmy. Jest dobrze. Człowiek szczęśliwy. Tak, tyle kilometrów zrobiliśmy. Dotarliśmy do domku.
Mamy dzień numer 6. I staramy się tak bez plażowania zrobić, jakieś zwiedzanie głównie, bo chcemy odpocząć od słońca, opalania i wiecie, i te sprawy. Tutaj kanapeczki są robione. A patrzcie, co ja kupiłam wczoraj. Widzicie to? Widzicie to? To jest, tak wygląda zawartość <laughs> naszej lodówki. Jesteśmy w miasteczku o nazwie Altea. <laughs> Kojarzy mi się to z Alfeą z Winxów. I to taki piękny widok. To ciekawe, ludzie tutaj wystawiają obrazy na balkonach. To jakby mega artystyczny pomysł.
Ale to może.
I to takie fajne obrazy. Mi się to podoba. Tego arcydzieła to nie mogę zinterpretować. Nie wiem, co to jest, ale ciekawe. Wychodzimy na punkt widokowy. Na razie jest pięknie, ale pewnie będzie jeszcze piękniej. Ciekawa trasa pod górę nas czeka, ja już się zmęczyłam. Doszliśmy do, powiedzmy, szczytu, ale zaszliśmy trochę dalej, więc zdjęcia będziemy robić gdzieś indziej. I patrzcie, tu w ogóle są takie chyba elektrownie wodne. Jak widzicie, tu profesjonalna sesja zdjęciowa na statywiku, który, patrzcie, <laughs> on wcale tak dużo nie zajmuje, słuchajcie. Tyle. Tyle, a widzieliście przed chwilą, jaki był duży. No ale widzicie, jak tu jest pięknie. Wzięłam was jeszcze tak na statywik. Tak zrobić. Ej, patrzcie, flamingi. Ale mamy jedną uschniętą bułkę i jej nie wzięłam, żeby im rzucić. Okej, dobra. Czy widzicie tego gostka? Ja to odwzoruję. Nie wiem jeszcze jak, bo mnie chyba złamie. Ale to zrobię. Hejo, nie wiem, który to już serio dzień, ale mamy kolejny dzień. Kolejny dzień w tym pięknym miejscu. Przyszłam sobie nagrać jogę tutaj, ale niestety trochę trawa jest mokra i mi gacie zmokły, bo ręcznik też już przemokł. Nie wiem, jak to możliwe, że tu jest rosa rano. Jak to jest tak gorąco. Będzie na TikToku. Wyczekujcie. Żegnamy się z tym miejscem. Czekamy w kolejce na wodospady. Tak wygląda.
Jakby ilość ludzi mnie przeraża i wdepnęłam właśnie w tą kałużę. Kogoś to dziwi? Nie, bo mnie nie, że się ufajdałam. Powiem wam, że jest tu tyle ludzi, naprawdę, naprawdę, ale wskoczę chyba tak do wody, jak nagrałam chyba gdzieś tu wcześniej. Mi się podoba. Dobra, mój telefon przeszedł próbę testu chyba wodności, bo tak piściło od tych wodospadów, że i tak był cały mokry. Dobra, kochani, jesteśmy już w naszej ostatniej lokalizacji, w której mamy 4 noce. I słuchajcie, weszliśmy do tego mieszkania i look at this. I ci, co oglądali Friendsów, jak jest Joey i Chandler, oni mają takie fotele w mieszkaniu, takie rozkładane. Normalny fotel, ale... Proszę Państwa, ja tu spędzę całe 2 tygodnie. To jest mój dom, to jest mój azyl. Pociąg, a teraz się napijemy kolki zimnej. Widzicie, pizza sklepowa była jedzona. Jest dobrze. Jest dobrze, jest dobrze. Jest tanio, jest dobrze. Poszliśmy na mini spacerek, jakbyśmy dzisiaj mało spacerowali po górach i dolinach. Serio. Jutro chyba się wespniemy na tą górkę. Podoba ci się?
Podoba mi się oczywiście.
<laughs> Mama się zestresowała. Witam w kolejnym dniu. Przygotowuję jedzenie na plażę. Znowu mam butelkę przekrojoną. Mamy melonika i ananasa. Idziemy na plażę. Teraz taki plażing smashing. Tam sobie panie super jogę robią. Hejo, ja już jestem po plaży ogarnięta, bo będziemy szli na miasto, na taki spacerek. Wypiję sobie kawę, bo wypatrzyłam taką frappę Oreo i ja ją pragnę. To jest około 3 km z buta od miejsca, gdzie zaparkujemy, więc zrobimy bardzo potężny spacerek. No, a ja sobie już umyłam włoski.
Skarbie, patrz, czy nie ma tam gdzieś muchy.
10 na 10. Wow, ale grube drzewa. <laughs> Idziemy na szczyt tej góry. Życzcie nam powodzenia. Byłam na bazarku i kupiłam sobie takiego ślicznego kwiatuszka. Tutaj rodzice. Wow. Okej, patrzcie, ile kociaczków. O Jezu, ten zaraz tu wyskoczy, boję się jednak. Patrzcie i tu. I tam. Tam i tu, hihi. O, jest. Idzie za mną. Aaaa!
Uśmiech.
Yo! <laughs> Tak się nazywa ta góreczka. Tu na szczycie są jakieś takie dawnych lat ceramiki. Uwaga. 8 kilosów zrobione. Let's go na zakupy spożywcze. Dobra, widzicie to wystrojenie się, to jest poświęcenie. Jest w ogóle godzina... Która jest godzina? 7:30 chyba. Jedziemy robić fotki do takiego Benidormu. Znaczy, nazywam to fotki, ale jedziemy też jakby odwiedzić, zwiedzić. Mieliśmy tam jechać pół godziny temu, ale tak mi się nie chciało. Jezu, i tak mnie noga boli w ogóle, ja mam obóz taneczny zaraz. Po wczorajszych chodzeniach w górach, te 8 kilometrów po takich kamykach w górę, to nie był dobry pomysł. W ogóle widać chyba, że mam wory pod oczami. Jak mi się coś stanie, że ja na tym obozie nie będę dawała rady, to ja wstaję i wychodzę.
Kręci mi się w głowie.
Podpierdolili nam samochód. Kurwa. To jest dla mnie hit. Tata rozmawia z policją miejską. To jest nasz przedostatni dzień. Byliśmy na plaży 3 godziny i kurwa nie ma. What the fuck? Tata mnie tu zostawił i powiedział, że mam czekać na taksówkę i pogonił po mamę, bo ją zostawiliśmy z wszystkimi rzeczami. Wow. Nie, żebym chciała cisnąć dodatkową bekę, ale <laughs> tata zatrzasnął za sobą tą bramkę. I już nie może wyjść, bo tylko ci od środka mogą ją otworzyć, a oni gdzieś poszli. Sorry, bo jem. Kanapeczka tutaj siedzi, jak widać. No więc... <laughs> Kurwa, wszystko idzie nie tak. <laughs> Okazało się, że samochód został odholowany, ponieważ zaparkowaliśmy w miejscu na kolorze, na którym nie powinniśmy parkować, bo było to miejsce dla lokalsów i nas zgłosili. Ja
Jesteś na miejscu.
Już się boimy parkować, <laughs> więc tylko obczajamy.
Nie, nie będę się parkować.
Ale fajne. To jest jakiś park taki znaleźliśmy z wodospadami też.
Co one tu robią, ty?
Szalony, patrzcie, gdzie chciał zdjęcie. Boże, jak mi się podobają te kwiatki. One są cudowne. Kochani, ostatni dzień. Przykro. Już mamy jeszcze cały dzień, bo wyjeżdżamy o 3 w nocy, ale teraz jest 9:05 i zaczynamy ostatnią przygodę. Ja wygląda, jakbym miała płakać, ale nie płaczę. Jeszcze.
Tu, tu, tu.
Chyba ona tu coś nie wyrzuciła, tak?
Hej kochane, kolejne kotki!
Tam latać zawsze.
O wow. Spodziewałam się tego, ale okej. Ale to są jakieś fajne takie napisy. Trochę ten zameczek wygląda jak jakaś pomniejszona Sagrada Familia w Barcelonie. Tt się ubrali tak samo. Zmówili się, sekta. Nie powiedzieli mi. Rano. Miód malina. Dobra, jesteśmy w centrum Alicante jeszcze. I korzystamy z ostatniego czasu, w sumie ostatnich godzin. Idziemy na mini takie frappe, jakiś soczek. Mama bardzo lubi smoothie, więc idziemy jej poszukać. Najlepszy sklep w Hiszpanii, polecam. Patrzcie, tu jeszcze dzieci się tak słodko bawią. Późna jest godzina, bo 22. Tutaj tak rodziny się tak spotykają. Fajnie widzieć coś takiego.
Co za 15 zł.
Panie Boże, chyba nie mam nic.
Lotniskowy skincare wlatuje. Kochani, kończę vloga. Zaraz dolatujemy, przespałam się 2 godziny i lecę na obóz od razu. Już wy o tym wiecie, ale przypominam. Więc skończymy tę historię i lecimy w kolejną.